Czemu źli muszą być źli, a nie mogą być dobrzy? Czasem chciałbym coś zrobić, ale wszystko w rękach mi się kiełbasi. Niedługo nagrywki i teksty prawie gotowe.
Gówno tam nagrasz ty i twoja płyta.
No ty dokąd? Jedziesz do niej.
Bądź rozsądna. Dużo macie książek.
Tak.
Dzięki, fajnie, to na razie. Jesteś śliczna bardzo, ale czas już na mnie. Było miło, ale znasz mnie. Wiesz, że nie jestem księciem z baśni. Małżeństwo nie, to nie dla mnie. Rozmnażanie to już bardziej, lecz po fakcie. Ty kapcie chcesz mi sprawić. Ja wolę swe Nike rozjebane, ale własne. Niesponsorowane przez firmy żadne.
Co tak leżysz? Ubierz się.
Czasem się boję, że po prostu umrę. I nic nie zostanie po mnie.